Nie trafił Kiki. Znowu Grochowski szuka podań i ładnie uruchomił Mateusz.
Zabrakło dokładnie pół metra przesunięcia w odpowiednią stronę, tak aby pachniało faulem ofensywnym oczywiście.
W restarcie nie było faulu. Grochowski, znowu pobiegł Gabiński i kolejna asysta.
Piękne podanie. Coś będą chcieli poprawić, a my ich tutaj z drugiej mańki.
Znowu Grochowski. Szczęśliwie ta piłka trafiła do Bartosza.
Nawet z czystej pozycji Przemysław Frasunkiewicz dzisiaj nie trafia do kosza. To nie w jego stylu.
Gabiński jak zatańczył teraz z Frasunkiewiczem. Było tutaj w Kutnie. Achmedowicz, mały gracz przy nim. Nie zauważył tego i Grochowski.
Dobre, aktywne ręce.
Jaka obrona. Jeszcze szukał kontaktu z rywalem. 17 punktów przewagi, imponująca gra Polfarmexu w drugiej kwarcie. Wołoszyn też odważnie w Polfarmexie. 5 Polaków na boisku, którzy zrobili 20 punktów różnicy. I jeszcze Bartosz.
Pięknie.
No jeszcze mógłby... Jeszcze raz Grochowski, teraz sam i jeszcze za dwa.
Nie zostanie sfaulowany i tak też się stało.
Seria trwa.